Think I can fly.
Hej wszystkim, tu Stokrotka i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić trzy różne dekoracje na Wielkanoc zainspirowane Pinterestem.
Catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see you.
Na początek pokażę Wam, jak zrobić taką fajną girlandę z króliczkami, więc zaczynamy od ucięcia naszego sznurka, na którym to wszystko powiesimy. Potem będziecie potrzebowali po prostu jakiś kolorowy papier albo papier ze wzorkami, najlepiej, żeby to był gruby papier i zaczynamy rysować naszego króliczka. Teraz wycinamy naszego króliczka, a następnie używamy go, by zrobić resztę króliczków. I na koniec wycinamy wszystkie nasze króliczki. Teraz będzie Wam potrzebna jakaś biała kartka papieru i jakaś zakrętka od butelki i wystarczy ją odrysować tyle razy, ile macie króliczków, żeby zrobić im ogonki. Następnie wycinamy wszystkie kółeczka. Teraz po prostu wzięłam taśmę klejącą i owinęłam ją dookoła siebie, żeby zrobić taką jakby taśmę dwustronną i przykleiłam wszystkie kółeczka do króliczków, żeby zrobić im ogonki. Teraz, żeby powiesić nasze króliczki, wzięłam po prostu taki jakby dziurkacz albo coś, co robi dziurki, możecie też wyciąć je ręcznie i zrobiłam dziurki po obu stronach poduszkami króliczków.
Teraz wystarczy tylko przewlec przez te dziurki naszą nitkę albo sznurek i powiesić naszą girlandę.
Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through.
W naszym następnym projekcie, który Wam pokażę, będziemy potrzebować malutki pomponik, więc pokażę Wam szybko, jak zrobić pomponik. Do pomponika będziecie potrzebowali widelec, nitkę albo wełnę i nożyczki. Jak widzicie, trzeba na początek zawiązać wełnę dookoła widelca i potem po prostu nawijać i nawijać i nawijać, aż się zrobi takiej grubości, jakiej Wy chcecie wasz pomponik. Kiedy skończyliście już nawijać i zawiązaliście dobrze tą swoją pierwszą wełnę, potem obcinacie malutki kawałek wełny i bierzecie go przez środek widelca i mocno zawiązujecie. I bardzo dobry, dobry węzeł, żeby to po prostu nie puściło, bo to trzyma cały pomponik. Później wasz pomponik będzie wyglądać jak taki motylek, wtedy wkładacie nożyczki po obu stronach i obcinacie przez środek, żeby już nie wyglądał jak taki motylek, tylko żeby się stał pomponikiem. A więc teraz przejdźmy do tego, do czego Wam będzie potrzebny ten pomponik i na początek potrzebujecie ramkę, po prostu taką ramkę na zdjęcia i trzeba wyjąć z niej po prostu wszystko, albo tą karteczkę, która jest w środku. Teraz po prostu obrysujcie tą karteczkę i uwaga, nie używajcie tak jak ja tutaj markera, bo to mi tą kartkę pofarbowało. Teraz po prostu to wytnijcie. Teraz będziecie potrzebować jakiejś starej książki, której po prostu już na serio nie potrzebujecie, albo jakichś starych magazynów czy gazetek i narysujcie w takim miejscu, gdzie jest dużo liter i tekstu, narysujcie królika. Teraz go po prostu wytnijcie. Teraz dobrze i ostrożnie nałóżcie klej na królika i naklejcie go na środek kartki.
Teraz włóżcie tą kartkę z królikiem do ramki i zamknijcie ramkę. I tutaj wchodzi do akcji nasz pomponik, który zrobiliśmy wcześniej. Teraz biorę po prostu taśmę klejącą i robię tak jak wcześniej, że zawijam ją dookoła siebie, żeby stworzyć taśmę dwustronną i po prostu przyklejam pomponik na szkło na ramce, żeby on wystawał i to ma być ogonek królika.
Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for
Naszym ostatnim projektem będzie poszewka na poduszkę, więc do tego będziecie potrzebowali na początek jakiś wzór królika. Możecie też sami go narysować albo tak jak ja wydrukować. Ja akurat wydrukowałam królika z Alicji w Krainie Czarów, bo to jest mój ulubiony film i pomyślałam, że to dodam mojej poduszce trochę bardziej takiego mojego stylu. Dalej po prostu wycinam mojego królika. Teraz będziecie potrzebowali materiały i najlepiej dwa różne kolory. Więc zaczynam od położenia na mojej poduszki, na którą chcę zrobić tą poszewkę, na moim pierwszym materiale, który jest złożony na pół. Ja po prostu używam koszulki, więc ona od razu ma dwie strony, ale jeśli używacie normalnego materiału, to musi być złożony na pół i po prostu wycinam. Teraz jak widzicie, otwieram mój materiał i kładę poduszkę na środek, żeby zobaczyć, jak będę musiała skleić naszą poszewkę. I potem robię takie jakby dwa zgięcia po stronach, żeby zrobić po prostu, wiecie, normalną poszewkę na poduszkę. Więc po prostu zobaczcie to, co ja robię na filmiku i zróbcie to samo. Teraz wystarczy po prostu zszyć razem te strony albo tak, jak widzicie na filmiku, albo skleić ciepłym klejem. Ja używam kleju, bo nie mam maszyny do szycia, ani nie mam kleju do materiałów, ale tutaj bym proponowała klej do materiałów, jeśli chcecie prać waszą poszewkę.
Even if we're strangers till we die.
Teraz, kiedy skończyliśmy już sklejać naszą poszewkę, kładziemy naszego królika na nasz drugi kolor i obrysowujemy go i <laughs> wycinamy. Teraz bierzemy naszą poszewkę tego pierwszego koloru i po prostu przewijamy ją na prawą stronę i będziemy naszywać na nią naszego królika. Oczywiście ci, którzy chcą, mogą tutaj użyć kleju. Ja wybrałam szycie. I teraz wystarczy tylko nałożyć poszewkę na poduszkę i gotowe. Więc jeśli podobały Wam się te pomysły i podobał Wam się filmik, pamiętajcie o łapce w górze. Jeśli zrobicie coś z tych rzeczy, to wyślijcie mi zdjęcie na Instagramie z hashtagiem Stokrotka DIY i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału na więcej i widzimy się w następnym filmiku. Wesołych świąt!